Cześć wiara, z tej strony Ambroz i witam was w kolejnej sesji nagrania z gry Mass Effect. <laughs> Dobra, na początku sobie zrobimy tutaj rundkę pogadu z załogą. Przy okazji muszę wymienić mój ekwipunek trochę. Bo została nam chyba już ostatnia misja, czyli misja na Ilos. Aha, to jest... Co my tu mamy? A, to jest szafka Sheparda, o red. No, dobra, dobra, zniknij. Karabin snajperski, strzelba i pistolet. Dobra, weźmy wszystko. E, tu mam w ogóle jakiegoś członka załogi. Aha, to jest Liara. No, że sobie pójdziemy z nią najpierw porozmawiać. <clears throat> Ja mieć lekka chrypa, więc sora. <laughs> O, myślałem, że coś się pojawiło, dobra. Cześć, laska.
Komandorze, przyszliście sprawdzić, co ze mną?
Wyglądasz o wiele lepiej. Jak się czujesz?
Doktor Chakwas zapewnia, że nic mi nie będzie. Zaimponowała mi znajomością fizjologii Asari.
Jesteś w dobrych rękach. Doktor Chakwas wie, co robi.
Myślałam o Sarenie. Prawdę mówiąc, teraz trochę mu współczuję.
Mm, czemu?
To ostatnia osoba, której mógłbym współczuć.
Jest uwięziony wewnątrz własnego umysłu. Czuję, jak jego jaźń jest stopniowo wchłaniana przez suwerena. Nie jest w stanie tego powstrzymać. Ciekawe, jak wpadł w pułapkę żniwiarzy. Czy kierowały nim szlachetne pobudki? A może po prostu żądza władzy?
No, niestety tego się nie dowiemy.
Jego pobudki nie mają znaczenia. Trzeba go powstrzymać.
Tak, masz rację. Może i jest ofiarą suwerena, lecz zagraża także wszystkim znanym formom życia. Nie poświęcajmy Sarenowi każdej wolnej chwili. Wystarczy, że gonimy go przez całą galaktykę.
Coś jeszcze? Nie.
Muszę już iść.
Do widzenia, Shepard.
Niewiele żeśmy się dowiedzieli. Więc ruszamy dalej w takim razie. Zjedziemy sobie na dół. Tam są szafki całej reszty naszej wesołej bandy. Dobra, zamyka się i możemy jechać. Oczywiście wczytywanko musi być. No, już. Widzicie? Mówię, się robi.
O, kapitan Kirahei jest na naszym pokładzie, a to ciekawe, dobrze. Yy, najpierw szafka Liary. I ścinka. Yy, dobrze, damy ci ten karabin. Aha, bo on nie ma. A to jest karabin getów, no to ty go możesz tam mieć. Yy, strzelba. Proszę. Pistolety. Proszę. Yy, snajperka. Trzymaj. Ty masz dosyć dobre. Tutaj ci mogę. Bonus do mocy. Wszędzie jest mały. Dostaniesz tu bonus do odnawiania. I pancerz zero. Dobra. Dalej. Wyposażenie Tali. Boże, jaki straszny pancerz. Karabinów widzę mam strasznie mało. No, dostaniesz ten. No ja z tam stali akurat nie korzystam. Strzelba. Mm. Pistolet to masz ty. Który ja mam tu? Ten mam zaznaczony. Dobra, weź sobie ten. Snajperkę. Bonus do odnawiania technologii. O, kwariański lekki pancerz Quarian jest lepszy. No, o wiele lepiej wygląda. Wyzwoliście to był wcześniejszy. Wrex. Tu masz ten. Tu masz widzę aktualny. To by wcześniej dawałem pistolet, też pewnie masz. Eee. Dobra. Garrus. Mhm. Średni pancerz. Turian. O stary, trzeba ci kurde jednak zapewnić. Kaidan już niestety z nami nie ma. Aż. Więc też ma dosyć... O, dobra, tu masz lepszy. Też masz lepszy. Strzelby ci dałem. Ym, pistolety.
Mhm. Karabiny snajperskie. Coś nowego mamy dla ciebie? Czy tak nie za bardzo? Jest coś nowego. A pancerza ci nie da, bo jestem chamski. Ha! Eee, dobrze, aż.
Komandorze?
Masz kilka minut na rozmowę bez świadków?
Powinnam wrócić do swoich obowiązków. Karabiny same się nie czyszczą. Jeszcze nie.
Sryk.
Jak się czujesz? Chodzi mi o Alenko.
Nie najlepiej. Przykro mi z powodu wszystkiego, co tam powiedziałam. Ja po prostu nie chcę być winna niczyjej śmierci.
No to nie twoja wina.
Williams, posłuchaj mnie. To ja dowodzę tą misją, ja podjąłem decyzję, nie ty. On nie żyje przeze mnie.
To zabawne. Zupełnie nie boję się umrzeć za przymierze, ale kiedy pomyślę, że ktoś mógłby umrzeć za mnie... Jeśli mogę zapytać, jak poradziliście sobie ze stratami na Akuzę?
Hmm.
Miałem bezpiecznie wydostać stamtąd wszystkich. Nie udało mi się. Tak samo tutaj. Pamiętam o nim i zrobię wszystko, by jego śmierć nie poszła na marne.
No i chyba słusznie.
Tak. To chyba wszystko, co możemy zrobić. Dzięki za radę, szefie.
Może pani odejść, pani sierżant.
Sir?
No i spoko. No to nigdy nie sprawdzałem. Eh, nic nie ma. Garrus. Cześć.
Komandorze, chciałem podziękować.
Za co, Garrus?
Za wszystko. Za zabranie mnie z wami, za przyjęcie do swojego zespołu. Dużo się nauczyłem. Dużo myślałem o naszej rozmowie, o znalezieniu najlepszej drogi. Ciągle uważam, że S O C ma swoje wady, ale teraz spojrzałem na sprawę inaczej. Nie można pozwolić, by kierowały nami osobiste pobudki.
Cieszę się, że widzisz sprawy w ten sposób. Pamiętaj o tym, kiedy spotkamy Sarena.
Nie martw się, komandorze. Będę pamiętał.
No i doświadczenie, świetnie. Yy, dobrze, został nam jeszcze Tali i został Wrex do pogadania. Hmm?
Zbliżamy się do końca, prawda, Shepard?
Już niedługo. Wkrótce wszystko się skończy.
Na pewno znajdziesz kanał przed nim. Wierzę w to. Musi tak być. A kiedy to wszystko się skończy, kiedy wrócę z pielgrzymki, z dumą będę mogła powiedzieć, że brałam w tym udział.
Bez ciebie nie dalibyśmy rady, Tali.
Wielu traktuje Quarian jak istoty drugiej kategorii. Chcą tylko, byśmy wrócili do naszej floty i zeszli im z oczu. Ale ty nie. Dzięki tobie poczułam się jak członek załogi. Mogłam z tobą porozmawiać jak równy z równym. To dobrze o tobie świadczy. Chcę ci za to podziękować.
No dzięki. Żaden problem, luzik.
Będę za tobą tęsknić, kiedy wrócisz do swoich ludzi, Tali.
Minie trochę czasu, zanim do tego dojdzie. Tymczasem będę gotowa na każde twoje wezwanie.
Muszę już iść.
Do zobaczenia!
Zawsze warto pogadać sobie z tym, z naszymi towarzyszami. To jest taka trochę ciekawsza rozmowa. Niż wiecie, ciągle misja, misja, misja. Napierdzielać misja. Mm. O.
To był prawdziwy honor móc walczyć razem z wami, komandorze Shepard. Mimo strat odnieśliśmy sukces. Czyny porucznika Alenko nie pozostaną niezauważone. Jego poświęcenie nie zostanie przez nas zapomniane.
Kaidan był doskonałym oficerem. Zdawał sobie sprawę z ryzyka. Zrobił to, co do niego należało.
Tak, to ponura rzeczywistość, z którą każdy żołnierz musi się pogodzić. Bądźcie pewni, komandorze, że nigdy nie zapomnimy o tym, czego tutaj dokonaliście. Opuścimy wasz statek przy najbliższym postoju. Może będziemy mieli jeszcze szansę współpracować.
Oj, na pewno będziemy mieli.
Jestem wam bardzo wdzięczny, komandorze. Większość ludzi zostawiłaby nas samych sobie. Kapitan uważa tę misję za udaną. Całkowicie się z nim zgadzam.
Dobrze, że mogłem pomóc.
Powodzenia, komandorze Shepard.
Mhm. Jeszcze Wrexa.
Komandorze, na Virmirze wszystko się popierdoliło, ale szanuję kurwa twój wybór.
Wielkie dzięki, Wrex. Nie zapomnę tego.
Oby kurwa było warto. Ten pojeb Saren musi zapłacić za to, co zrobił.
Już wkrótce go złapiemy, a wtedy odpowie za wszystkie swoje zbrodnie.
Wsadzę mu w dupę sondę orbitalną.
<laughs> Dobra, nie ma sprawy.
Na razie, Wrex.
Shepard?
Dobrze, ja na chwilę was opuszczę i przerobię wszystko, co mamy na y, Omnigel. Dobra, wróciłem. Posprzedawałem parę rzeczy, kupiłem też y, ulepszenie mediżelów oraz granatów. Więc możemy się stąd zabierać. Lecimy w końcu na Ilos. No, Shepard, zaznacz mi to. Tak, ostatnia misja, misja na Ilos, którą wykonujemy podróżując, więc będzie ciekawie. Wczytywanie. Jeszcze sobie pogadamy z Jokerem. Let's go. Otwierać. Bo przejdę przez zamknięte drzwi. <laughs> Dobra, chodźmy do Jokera.
Komandorze, wiem, że nie jest wam łatwo. Wybór pomiędzy Alenko i Williams musiał być... Przepraszam, sir. Nie wiem, czy byłbym w stanie zrobić coś takiego.
Nie ma dobrego wyjścia w takich chwilach. Obym nigdy więcej nie musiał przez to przechodzić.
Nie obwiniam pana, komandorze, ja tylko... Wiadomo, to trudne.
Saren wciąż tam jest, Joker. Trzymaj się. Potrzebujemy cię.
Nie martwcie się, nie zawiodę was. Chcę tam być, gdy złapiecie tego skurwysyna.
Dzięki, Joker. Przydała się rozmowa z nim. Let's go. No cóż, za chwilę otworzymy mapę galaktyki i będziemy ruszyć dalej.
Przekazałem raport do Cytadeli, komandorze. Potwierdzili wysłanie posiłków. Ambasador Udina chce, byśmy zameldowali się w Cytadeli. Rada zbiera flotę, aby rozprawić się z Sarenem i jego getami.
Dobra.
Wiedziałem, że zmądrzeją. Wracamy do Cytadeli, Joker. Normandia ma lecieć na czele floty.
Tak jest, sir.
O, na czele floty. Hardkorowo. Zobaczymy, co się stanie teraz. No i że się wróci na Cytadelę.
Dobra robota, Shepard. Dzięki tobie Rada podjęła w końcu jakieś kroki przeciwko Sarenowi.
Ambasador ma rację. Jeśli Saren jest na tyle głupi, by zaatakować Cytadelę, będziemy przygotowani na jego przybycie.
Wszystkie przekaźniki masy łączące przestrzeń Cytadeli z systemami Terminusa są monitorowane.
Sądzicie, że blokada go powstrzyma? Jest w tej chwili na Ilos, szuka tam kanału. Co zamierzacie w tej sprawie zrobić?
Na Ilos można dotrzeć tylko poprzez przekaźnik Mu, komandorze. Jeśli wyślemy tam flotę, czeka nas wojna na pełną skalę.
Teraz czas na dyskretne działania, komandorze. Zaskoczenie jest atutem Sarena. Zdemaskowany nie stanowi zagrożenia. Już po wszystkim.
Ta, to nie koniec.
Jeden statek wchodzący na obszar systemów Terminusa nie wywoła przecież wojny. Będę działać dyskretnie.
Odpalenie ładunku nuklearnego na Virmirze trudno nazwać dyskrecją.
Wasz styl, komandorze, sprawdził się w trawersie. Jednak w przypadku Ilos potrzebna będzie większa doza dyplomacji. Sytuacja jest opanowana.
No jasne.
To kanał jest największym zagrożeniem. Nie zapominajcie o tym.
Saren jest mistrzem manipulacji. Kanał ma tylko odwrócić uwagę od jego prawdziwego planu. Ataku na Cytadelę.
Mhm, jasne, kurde. Wy już tam na pewno wszystko wiecie, dur, durnie i debile.
Prawdziwym zagrożeniem jest suweren. Saren jest tylko sługusem.
Nikt nie widział żniwiarzy. Wy znacie ich jedynie z wizji. Nie dokonamy inwazji na systemy Terminusa z powodu jakiegoś snu.
Jeśli Saren znajdzie kanał, jesteśmy udupieni. Musimy lecieć na Ilos.
Odnoszę wrażenie, że komandor Shepard łatwo się nie podda, ambasadorze.
No i słusznie.
Shepard, to sprawa polityczna. Nie powiem, dzięki tobie ludzkość zyskała bardzo wiele, ale zaczynasz sprawiać coraz więcej problemów.
Ty skurwielu! Chcesz nas sprzedać?
Ja bym strzelił w ryj.
Od polityka, komandorze. Wykonaliście swoje zadanie, teraz moja kolej. Zablokowaliśmy podstawowe systemy Normandii. Jesteście uziemieni. Do odwołania.
Odjebało ci? Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, wciąż mi nie wierzysz?
Czas na was, komandorze. To już nie wasza sprawa. Rada przejmuje inicjatywę. Z moją pomocą, ma się rozumieć.
Ale jak? Odjebało ci? Odjebało mu, spoko. Kurna mać. Jesteśmy uziemieni. O, Liara chyba idzie. Mhm.
Komandorze, nie wierzę, że mogli to zrobić. Przykro mi.
To nie twoja wina.
To nie w porządku. Nikt inny nie zdołałby dokonać tego, co ty. Rada zawdzięcza ci wszystko. Wszystko! A jednak pozbawiła cię dowództwa i uziemiła Normandię.
Oni pierdzą w stołki, a Saren przeczesuje Ilos w poszukiwaniu kanału. Gdy go znajdzie, wszyscy zginiemy.
Może powinniśmy się odwołać, nakłonić ich do zmiany decyzji.
Naciskałem na nich ze wszystkich sił. Nie chcieli ustąpić.
Więc to tak? Po prostu odejdziesz, poddasz się i skażesz galaktykę?
Na razie wypadliśmy z gry. Ale znajdę sposób, żeby rozpocząć nową partię.
Wierzę w ciebie, Shepard. Możesz na mnie liczyć. Zawsze.
Hmm. U.
Mam nadzieję, że nie przeszkadzam, komandorze. Jest wiadomość od kapitana Andersona.
<laughs>
Joker, szpiegujesz nas?
Nie, sir. Wiedziałem, że jest pan na statku i postanowiłem przesłać wiadomość. Kapitan prosił, by spotkać się z nim w klubie Flux. Klub znajduje się wewnątrz okręgów.
Trzeba się z nim spotkać.
No dobra. Weźmiemy sobie Liarę i weźmiemy Garrusa.
Trwa dekompresja. Proszę czekać. Zapisano oficer dowodzący na lądzie.
No, mechanik.
Oficer wykonawczy Presley przejmuje mostek.
Wybaczcie, komandorze. Normandia jest zablokowana. Rozkaz ambasadora Udiny.
No, niech to szlak z Udiną. Nie to. <laughs> Dobrze. Wróćmy do, też, do tego klubu Flux. Czeka nas przejażdżka windą. I wczytywanie.
Po wielu latach słabych wyników ekonomicznych korporacja ExoGeni ogłosiła, że kolonia badawcza na Feros wreszcie zaczyna przynosić zyski. Nowe odkrycia oraz zaangażowanie w ideę kolonizacji wreszcie zaprocentowało.
To jasne.
Wiadomość pozytywnie zaskoczyła inwestorów. Po jej ogłoszeniu zanotowano znaczny wzrost cen akcji ExoGeni.
Dum, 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 dum. No i jesteśmy na miejscu. Oczywiście nie będę szedł do Fluxa, bo chyba mam go zaznaczonego na mapie.